Wzgląd na dobro instytucji polega na tym, aby w udzielaniu zezwoleń nie narazić go na szwank, lecz aby podwładni, otrzymawszy więcej samodzielności, mogli jeszcze lepiej służyć celom tej instytucji, lub też, gdy pozwolenie dotyczy jakiegoś osobistego dobra, na przykład urlop czy przepustka, aby wpłynęło mobilizująco na podwładnego, a nie destrukcyjnie. Popełniane w tej dziedzinie błędy wynikają z omówionych wyżej głównych wad przełożonych. Zarozumialec będzie skłonny do odmawiania, by tym bardziej okazać swą władzę, dokuczając innym. Natomiast szef małego ducha dla własnego psychicznego komfortu będzie zawsze udzielał pozwoleń bez oglądania się na dobro wspólne.